Dobrze.
Najsłynniejsza stała się katastrofa Tunguska z 1908 roku.
Dzisiaj pokażę Wam mój dom.
Meteoryt eksplodował i warstwa w atmosferze i siła uderzeniowa, fala uderzeniowa powaliła 30 kilometrów Tarki Syberyjskiej.
Dobrze, proszę za mną. Tutaj są drzwi do mojego domu.
Kosmiczne skały nie omijał Polski.
Dobrze.
W połowie XIX wieku nad Bałtykiem spadł najliczniejszy w dziejach deszcz meteorytów.
Oj, kieliszek się wywrócił, ale to nic. Teraz pokażę właśnie stół.
Z kolei największym meteorytem w tej części Europy jest meteoryt Morasko, którego wielokilogramowe odłamki wciąż odnajdywane są w okolicach Poznania.
Ale to zaraz. Tutaj widzimy dokończoną do każdego elementu kuchnię oraz piękny przytulny dywanik.
Po zaskakującej informacji o rezygnacji papieża Benedykta XVI dziś Watykan odkrył wiadomość oczekiwana od dłuższego czasu.
Na stole znajduje się kanapka z serem,
Jest cud potrzebny do kanonizacji Jana Pawła II. Postulator procesu ksiądz Sławomir Oder oficjalnie złożył już dokumenty w Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych.
jabłko i kieliszek.
Jaki to cud?
Dobrze.
Szczegóły tego niewykorzystanego punktu widzenia uzdrowienia nie są znane.
Obok znajduje się przytulny i dobrze wykończony salon.
Prace toczą się w całkowitej dyskrecji. Od dokumentów trafiły już do kongregacji.
W salonie nie ma mebli, ale na tle
Według portalu Vatican Insider sprawa prawdopodobnego uzdrowienia nie była jeszcze analizowana przez lekarzy konsultantów Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych.
są meble, ale tak ogólnie to nie postawiłam tutaj mebli w aucie.
Grupą tą kieruje osobisty lekarz Benedykta XVI, dr Patrycja Poliska.
Dobrze. Teraz przechodzimy do tarasu.
Podkreśla, że lekarze twierdzą, że uzdrowienie jest pełne niezbędne nauki.
Mój taras jest niewielki, można powiedzieć, że to balkon.
Sprawy przekażą komisji teologów, a następnie kardynałom i biskupom.
Dobrze, tutaj po bokach kryją się moje ukochane rzeczy, czyli instrumenty.
Dokument potwierdzający cud ostatecznie zatwierdza papież.
A tutaj widać żabkę, która radośnie sobie podskakuje.
Jak to dzisiejszy może odpowiedzieć opis pod dekretem o cudzie oznaczającym cud beatyfikację?
Dobrze, przejdźmy teraz do sypialni, garderoby oraz łazienki.
Mało prawdopodobne wydaje się jednak, by finałową zapowiedzianą na 28 lutego rezygnację to Benedykt XVI ogłosił swojego poprzednika świętym.
Dobrze, zacznijmy od sypialni. Tutaj jest moje łóżko.
Teraz chwila polityki.
O,
Zbliża się trzęsienie ziemi w rządzie.
moje.
Że przewiduje, że wstrząsy będą ledwo odczuwalne, a zmiany kosmetyczne.
To jest łóżko. A tutaj jeszcze nie mam współlokatorki, ale będę miała właśnie.
A psychiatrii wszystko wyjaśni się w środę. Jakie zmiany planuje premier?
Dobrze.
Wie na razie kilka osób.
Tutaj widzimy dobrze wykończoną garderobę.
Wiadomo, że nie zmienią się ministrowie z PSL, o czym Donald Tusk poinformował koalicjanta.
Jest w garderobie szalik.
Jak wręczą, będą
O, czapka i żelazko.
Zaskoczeni mogą być wszyscy. Informacje na razie nie dotarły nawet do Platformy.
Tutaj mamy otwieraną szufladę. W szufladzie, zapewniam, nic nie ma.
Mogą być w głąb.
Dobrze, w następnej części tutaj widzimy łazienkę.
Na giełdzie nazwisk najczęściej wymieniani są szefowie resortów edukacji i skarbów, także minister środowiska, który miałby objąć posadę w ONZ.
W łazience jest
Ucieczka do przodu przez wymianę minister Kandydat na premiera w przedszkolu.
takie do prysznica, żeby nikt nie podglądał, zasłona prysznicowa.
Takiej scenografii profesor Gliński przedstawiał pomysły na politykę demograficzną.
A tutaj mamy miejsce na szczoteczkę. Na moją. Dobrze, tak szczotka wygląda.
Bez zmian w Radzie Polityki Pieniężnej Sąd Okręgowy w Poznaniu uchylił wyrok skazujący i umorzył postępowanie wobec profesora Jana Winieckiego.
Dobrze. No i jeszcze jedno.
Jako osoba niekarana będzie on mógł nadal zasiadać w Radzie Polityki Pieniężnej.
Tutaj w sypialni mogę zawsze zaświecić sobie światło, zgasić, zaświecić.
Wcześniej Sąd Rejonowy w Nieprawomocnym wyrokiem skazał Winieckiego na grzywny za pomówienie byłego prezesa NBP Sławomira Skrzypka.
Światło może się utrzymywać całkiem długo. Dobrze. I to tyle.
2000 km wyrobów do ognia PKP PLK przedstawiła listę szlaków, które planuje zamknąć w grudniu.
Tak. Dobrze.
W większości są to linie, po których jeżdżą wyłącznie pociągi towarowe.
Pa!